Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiedział żonie o stratach i e, o, o strzałach. Co tam, jak tam? Chujowo, no. No, Idianka opowiadała, wiem. Czekamy na odpowiedź. Co tam odpowiedzą? Liczymy, że pozytywnie odpowiedzą. Będziemy dalej działać. No tak. A co u was tam? Spokojnie, nie? No jakie kurwa spokojnie, pizdziec, chochły poprzez lasy chodzą, no patrzę w tym kierunku Słatowo-Kryminaja, tam w ogóle jest taki pizdziec. Zaleński, to Słyszać tam, Słysza tam tak, taką, takie coś, że Putin 21. powinien występować. No tak, coś tam ma o znów powiedzieć, tak jak zawsze. No tak, była taka plotka, że niby, to już nie będzie operacja specjalna, tylko będzie KTO typu, typu coś jak kontrterrorystyczna operacja kuźba. No tak, tak, jak zawsze, nie wiesz kiedy o nie ani końca tego domu nie ma, nikt, nikt, nikt nie wie kiedy to się skończy. Saszka Judanow też gdzieś w waszej stronie, Lenka też pisze, opowiada. Dowódca ich brata 20 lat za dłamkiem trafiło i zabiło na śmierć. Chłopaki u nas poszli kuźba. Dowódca kompanii, dowódca Plutonu i dowódca jednostki roz, rozkurwiło ich w ciągu jednego dnia. Jakieś jeden, dwa dni granatnika i chłopaka też zabiło. Ale oni żywi, Sasza? Aha, i naszego sanie. Żywi, ale kuźba. Ale komuś tam dużo nasypali. Mówię ci, widzisz ci dranie no, naszych. Na, oni tam przylatują i ich do nich strzelają, i zagwieżdżało. A ci dranie jak u nich przylatuje, to u nich słychać. No tak, wtedy mi o tym opowiadałaś.